Witam Państwa, czołem i kamratkom i kamratom, przyjaciołom, przyjaciółkom, towarzyszom, towarzyszkom i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ludziom dobrej woli, z prawa, z lewa, skąd chcecie. Mamy do czynienia z szaleństwem, z chorobą psychiczną elit anglosasko-amerykańskich i reszty europejskich i, a, i, i ze środkami masowego rażenia, które sieją tak zwaną dezinformację. No, pożyjemy jeszcze miesiąc, półtora, wszystko to powychodzi. Tak jak było z Irakiem, tak jak było z Jugosławią, tak jak było z bombardowaniem Kosowa, tak jak było z Libią, tak jak było z Syrią, co się na szczęście nie udało. Ale teraz skupmy się na czymś, co jest niezwykle ważne. Otóż na Chinach i reszcie świata. Chiny od początku stały na gruncie umów mińskich i że NATO jest przeżytkiem wojny, zimnej wojny. A były, Wang Yi to powiedział na konferencji w Monachium kilka tygodni temu, przed wydarzeniami obecnymi. I zacznę od samego końca, potem będę przechodził do, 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 do początku kłopotów. Otóż rozmowa prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Bidena z przewodniczącym Sinem trwała o pięćdziesiąt minut krócej niż miała trwać. Wcześniej pan Blinken, sekretarz bezpieczeństwa, jednoznacznie wypowiedział się, iż Chiny winny wprowadzić sankcje na Federację Rosyjską. No Chiny tego nie zrobią. Rozmowa była krótsza niż zakładano i prezydent wysłuchał spokojnie wypowiedzi amerykańskiej i stwierdził, że Stany Zjednoczone i Chiny odpowiadają za pokój na świecie i nierozszerzenie konfliktu globalnego. To tyle w rozmowie z amerykańską stroną. Na okładce The Economist, znanego pisma, jest portret, jest zdjęcie Władimira Władimirovicza Putina i prezydenta Chin. Bowiem działania, z którymi mamy do czynienia, sankcyjne spowodują wymianę rubla jako jedną z walut światowych. Ponieważ rosyjska waluta będzie współistnieć z innymi walutami BRICS-u, Brazylia, R P A, Indie, Chiny, Rosja, gdzie wszystkie kraje BRICS-u zachowują albo neutralność i powściągliwość, albo stoją po rosyjskiej stronie. Ważna jest również opinia publiczna, dlatego że Chiny mają czterdzieści procent przemysłu państwowego i sześćdziesiąt procent prywatnego, głównie średnich firm i mniejszych.
Chiny czeka na pewno kryzys finansowy. Chiny, bo jest inflacja, powrócił temat nowego wirusa, o czym przestrzegał Soros, też dziwna, dziwna zbieżność. Sławetne laboratoria na Ukrainie, które nie wiadomo czym się do końca zajmowały, albo wiemy, są różne ślady. I wypowiedź przewodniczącej Kongresu Amerykańskiego Pelosi. Sława Wuhan coś mi mówi. No ja nie wiem, czy to była pomyłka, czy nie, ale takie słowo padło. To a propos pewnych komedyjnych sytuacji. No, tragiczne komedy, komedyjne. Otóż Chiny, szanowni państwo, nic nie będą robić wprost. Będą robić wszystko po cichu. Oczywiście pewne banki prywatne coś tam ograniczą, żeby nie mieć strat, no bo jak się ma przeszło siedemset miliardów dolarów obrotów i zajmuje się w sześćdziesięciu procentach ekonomikę Stanów Zjednoczonych poprzez towary, na przykład Apple dwadzieścia procent produkcji to Chiny, więc w tak gigantycznych, tak gigantycznej skali, gdzie w papierach wartościowych amerykańskich Chińczycy mają około trzech trylionów dolarów, nie będzie się działać wprost, bo to się po prostu zwyczajnie nie opłaca. Wiemy, że Chiny mają zasoby, zapasy ropy naftowej na rok. I wiemy, że te dwadzieścia procent pewne mają z kierunku rosyjskiego i kazachskiego. Większość złóż węgla i tejże ropy mają od strony Mongolii wewnętrznej, czyli od strony rosyjskiej granicy. Przypominam, rosyjsko-chińska granica ma przeszło trzy tysiące kilometrów. Czyli strategicznie Chiny wiedzą, że są następne w kolejce, gdyby doszło do czegoś. Anarchizm i oligarchizm Ukrainy jest już bardzo widoczny. Zorientujecie się po jakimś czasie, ci niezorientowani i ci uzależnieni od środków masowego rażenia, że sytuacja wygląda inaczej niż, niż się przedstawia, bo trudno się przyznać do błędu i do klęski. Nie będę tego rozwijał. Natomiast ważne jest, że minister spraw zagranicznych Chin w rozmowie z ministrem spraw zagranicznych Holandii powiedział, iż sankcje na Federację Rosyjską nie mają sensu i są szkodliwe. W rozmowie z premierem rządu Indonezji, dwieście sześćdziesiąt milionów obywateli, muzułmanów, ze strony Xi Jinpinga padła ta sama myśl, że sankcje są, nie mają sensu. ASEAN, czyli państwa południowej Azji, nie chcą myśleć i rozmawiać o sprawach ukraińskich. Bolsonaro też, Argentyna też. Sankcje dotyczą tylko Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Kanady, Australii, Nowej Zelandii, czyli mniejszości, a nie większości.
Kolejna informacja jest niezwykle interesująca, mianowicie będzie wizyta prezydenta Chin w maju w Rijadzie, czyli w, w Emiratach, w, proszę Państwa, w Arabii Saudyjskiej. Arabia Saudyjska jest trzecim, może czwartym importerem broni amerykańskiej, przeszło sto dwadzieścia miliardów. Otóż chodzi o to, żeby w miejsce petrodolara amerykańskiego, który był wprowadzony w siedemdziesiątym trzecim roku na, piąty, na czwarty, zacząć sprzedawać e, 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 ropę w juanach. Za tym pójdzie rubel. Za tym pójdzie rubel. Społeczeństwo chińskie w ogromnym procencie, widać to w internecie, po pierwsze zapoznało się z wypowiedzią prezydenta Putina, kiedy zaczęła się akcja. Oblicza się, że to jest jeden miliard sto milionów, sto milionów, na miliard, na miliard sto milionów, na miliard czterysta milionów obywateli. Dwa. To samo dzieje się po, po tym, jak Putin się wypowiadał na temat rocznicy przyłączenia Krymu do Federacji Rosyjskiej. Kolejne. Ogromne poparcie i w środowiskach analityków mówi się, że życzą Rosji zwycięstwa, bo boją się, co będzie z nim. Proszę Państwa, Indie też nie chcą pójść na żadne ustępstwa w sprawach stosunku z Federacją Rosyjską. Więcej, chcą zwiększyć swoje inwestycje, swoje zakupy żywności. Z drugiej strony sprzedawać lekarstwa rosyjskiej stronie, pomóc w innych dziedzinach. Chińczycy w elektronice, Huawei jest gotowy do działań i, i na dużą skalę pojawienia się na rosyjskim rynku. Przypominam, że cały, cały obrót Federacji Rosyjskiej roczny to było sześćset miliardów, z czego sto czterdzieści sześć w tym roku obrotów z chińską stroną. Jeszcze się rok nie skończył. Zakupów chińskich, tak, towarów, usług, żywności. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, Chiny boją się teraz, iż wróci temat z lat siedemdziesiątych, bo wiele wskazuje na to, że niebawem Tajwan będzie uznany za niepodległe, niezależne państwo. Przypominam, że strona rosyjska, jak i świat od osiemdziesiątego trzeciego roku, w miejsce Tajwanu w Radzie Bezpieczeństwa O N Z znajdują się Chińska Republika Ludowa. Chińska Republika Ludowa wychodzi z założenia, że są dwa państwa, jeden naród, jedna przestrzeń. E, obecna administracja chińska nie zgodzi się i nie zdecyduje zrezygnować z przyłączenia Tajwanu do Chińskiej Republiki Ludowej. A zatem produkcji półprzewodników, których tam większość na świecie się produkuje, a są bardzo ważne dla wielu rzeczy.
Yy, aresztowanie aktywów rosyjskich Centralnego Banku trzysta miliardów spowoduje, iż proces de-dolaryzacji będzie przyspieszał. Nieważne, co się wydarzy tu, czy ja będę żył, czy ja nie będę żył, czy będę, tu, będę w takiej sytuacji, jakiej jestem. To się wydarzy. To jest proces nieodwracalny. Więc wszystkie błędy Zachodu i Ameryki będą coraz bardziej zauważalne. To nie, to nie ma co o tym dyskutować. Obojętne, co kto myśli. Proces taki jest już jasny. I tutaj, proszę Państwa, jest oczywiście problem komsomolców, premiera Chin, jest problem Szanghaju, bo komsomolcy są związani z Partią Demokratyczną Amerykańską, różnymi oddzieleniami, od, odgałęzieniami, ale y, na przykład Partia Republikańska ma duże poparcie w Szanghaju. Z miastem Baltimore są stare układy. Z drugiej strony y, sankcje na ropę naftową, które y, rosyjską, które wprowadziły Stany Zjednoczone, uderza głównie w nafciarzy, którzy popierają Trumpa, stronę y, republikańską, tak zwaną ciężką ropę. Bardzo ciekawe rzeczy. I głosy są niejednoznaczne. Fox News są zupełnie inne, mówię o kanale telewizji. Jednym słowem, sytuacja zaczyna być taka, i tu przypominam ważną rzecz. Przez dziesięć, w przeciągu dziesięciu lat Chińska Republika Ludowa z pozycji producenta na poziomie Japonii jest dzisiaj, ma większą produkcję niż cała Unia Europejska. I wymiana z Unią Europejską jest większa Chin niż Stanów Zjednoczonych. Wyobraźcie sobie sankcje też na Chiny. Znika sześćdziesiąt procent wszelkich towarów na amerykańskim rynku, co w Europie nie wiem. Chociażby Niemcy, które mają obroty z Chinami dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. Dolarów. To są takie pytania. Kolejna rzecz jest taka, że ani Arabia Saudyjska, ani Wenezuela, ponieważ w Wenezueli siedemdziesiąt procent wydobywanego, wydobywanego gazu, czy ropy, jest uzależniona od przetwarzania tejże i dostarczania przez Rosnieft. Z powodu sankcji na Federację Rosyjską B P wycofało dwadzieścia procent swoich aktywów, które wykupowali kiedyś w tej firmie. Ta firma teraz bardzo się rozwija, coraz więcej sprzedaje do Azji, między innymi do Chin. Rurociąg, rurociąg syberyjski, dar Syberii. Turcja się nie podłączyła, Izrael się nie podłączył, Indonezja się nie podłączy, R P A stwierdziło, że to jest wina Zachodu, niedawna informacja. Arabia Saudyjska tak samo, Emiraty Arabskie tak samo i ani z, z prezydentem Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii kraje arabskie rozmawiać nie chcą. Proszę Państwa, jeszcze jedna ciekawostka. Assad, prezydent Republiki Sy- Syrii, był przed chwilą z wizytą w Emiratach Arabskich. Podobno była izolacja.
Yy, powiem Państwu szczerze. Dochodzi do sytuacji, które ja bym nazwał, yy, że w najbliższych tygodniach, może miesiącach, trzeba będzie jakoś zareagować na tę sytuację. Czyli plan globalny Stanom Zjednoczonym się nie udaje. Taktyczne zwycięstwo doraźne jest. Niemcy mają wydać sto miliardów na zbrojenia, Francja chce też się uzbrajać, Wielka Brytania ta, też się chce uzbrajać. No ale prawda jest taka, że NATO pod żadnym pozorem w, w styczność operacyjną i w gorący konflikt z Federacją Rosyjską nie chce wchodzić. I to jest pytanie do tych zadżumionych. To jest pytanie, które stawiam na końcu. Czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie naszym prawdziwym sojusznikom.